Dziś o 20 w godzinie zero Quebonafide. Czemu to big deal? Już tłumaczymy. Quebonafide, czyli Kuba Grabowski, to jedna z najbardziej wpływowych postaci w polskim rapie. Założyciel Que Quality, autor różnych hitów i właściciel Misty, czyli firmie, która specjalizuje się aktualnie w mochi. Na swoim koncie ma około 13 projektów muzycznych, z czego 3 płyty pokryły się diamentem o łącznej liczbie sprzedanych 500 tysięcy kopii. To jedyny raper, który posiada tyle diamentów w Polsce. Ale Quebo to nie tylko muzyka. To też projekty artystyczne, jak przy promocji chociażby Romantic Psycho. Wtedy Quebo wcielił się w swoje alter ego, czyli Kubę Grabowskiego, cichego, introwertycznego chłopaka w okularach i bez tatuaży. Punktem kulminacyjnym tego performance'u była symboliczna przemiana w klipie
Szubienica, pestycydy, broń. Dobry losie, weź mnie przed tym chroń.
No i przyszedł rok 2023, w którym to Quebo ogłosił koniec swojej kariery. I czekaliśmy do listopada 2024 roku, kiedy wyszła Futurama 3.
Co się stanie, gdy przestanę się zastanów? Żaden stańczyk nie jest w stanie tu wypełnić pustostanu. Tak jak Stano, zmieniam kanał, no i zaczynam od zera.
Tego samego dnia Quebo ogłosił pożegnalne wydarzenie online, akt pierwszy. Ale ci, którzy kupili na niego bilet, mieli dostęp do przedsprzedaży na koncert pożegnalny na PGE Narodowym. Efekt? Popyt był tak duży, że przerosło to organizatorów i trzeba było zrobić drugi koncert, żeby wszyscy fani mogli zobaczyć Quebo na scenie po raz ostatni. A teraz jesteśmy chwilę przed finałowymi koncertami. Czego możemy się spodziewać? No właśnie nie wiadomo, bo Kuba mało mówi, on ogólnie nie udziela wywiadów, no chyba że ten u Winiego. Dlatego dzisiaj wszyscy siadamy, oglądamy Kanał Zero, bądźcie z nami punkt 20 i dajcie znać w komentarzu, jaka płyta Quebo była najlepsza.